Dzisiaj pogadamy o tym, jak mózg dba o nasze bezpieczeństwo aż do przesady. Wyobraźcie sobie, że macie własnego osobistego bodyguarda. Tyle, że zamiast muskularnego faceta w garniturze, przystojnego, pilnuje Was maleńki, nieco neurotyczny strażnik w Waszej głowie. I biega w tej we w te i krzyczy. Głównie spanikowany. Tam nie, tam jest niebezpiecznie, tego nie rób, tego nie mów. I przed czym cię ten strażnik chroni? Niestety, w dobrej wierze to robi, ale niestety udaje mu się trzymać cię z daleka od ekspansji, od rozwoju. Czy to znaczy, że on jest okropny? Nie. To nie jest strażnik więzienia, to naprawdę twój bodyguard i chce dla ciebie dobrze, tylko zwyczajnie przesadza. Warto sobie zakonotować, że mózg, zanim pozwoli ci podjąć decyzję, zawsze pyta, czy to jest bezpieczne, czy ona przeżyje, bo z jego perspektywy to jest główny cel jego trzymać cię przy życiu, żebyś była bezpieczna. I z jego perspektywy poszerzanie świadomości to jest jazda bez trzymanki po klifie. I to jeszcze na tylnym kole motocykla. Jak masz coś zrobić innego, masz iść do szefa po podwyżkę, to włącza się wyjący alarm. Zginiesz! Masz przeprowadzić tak zwaną trudną rozmowę, zdajmy na to mamą, a tu wybrzmiewa w głowie ogłuszające: nie skacz w przepaść, będzie okropnie.